Czy wyobrażasz sobie, że budujesz coś od zera, inwestujesz czas, serce, pieniądze i gdy wreszcie chcesz to zobaczyć z bliska, ktoś mówi ci: proszę stąd iść, to nie dla pana? A ty stoisz tam, nie jako gwiazda, nie jako właściciel, tylko jako ktoś, kogo nikt nie rozpoznaje. Wojciech Szczęsny nigdy nie był typowym sportowcem. Lubił planować, lubił mieć wpływ. I kiedy postanowił otworzyć swoją własną siłownię, nie chodziło o pokaz. Chodziło o stworzenie miejsca, gdzie ludzie naprawdę mogą się rozwijać, gdzie będą czuli się szanowani, niezależnie od tego, kim są. Ale tego dnia, gdy wreszcie znalazł wolny poranek, by zobaczyć, jak wygląda jego projekt na żywo, nie było fanfar. Nie było dzień dobry, panie Wojtku. Nie było nawet uśmiechu. Była tylko jedna dziewczyna za ladą, jedno spojrzenie i jedno zdanie. Wejście możliwe tylko z identyfikatorem. I w tej jednej chwili gwiazda Juventusu stała się nikim. To nie była tylko inwestycja. To nie był kolejny interes do portfolio. To był sen ulepiony z potu, kontuzji i godzin spędzonych w samotnych salach treningowych. Wojciech Szczęsny przez całe życie wiedział, jak wygląda prawdziwa praca nad sobą. Nie ta błyszcząca z Instagramu, ta cicha, bolesna, powtarzalna. I właśnie dlatego, kiedy miał wreszcie środki, czas i przestrzeń, postanowił stworzyć miejsce dla ludzi, którzy chcą iść tą samą drogą. Siłownia nie miała być luksusowym klubem dla celebrytów. Miała pachnieć stalą, mieć prawdziwe ciężary, betonowe ściany, surowy design. Miejsce, gdzie liczy się praca, nie wygląd. Tu nikt nie będzie oceniał. Tu przychodzi się po siłę, nie po lajki. Budowa trwała miesiącami. Wojtek śledził wszystko. Od planów architektonicznych, przez wybór gumy pod sztangi, po muzykę, jaka ma lecieć w tle. Znał każde pomieszczenie, każdy kabel w ścianie. W nocy sprawdzał kamery z placu budowy, a rano rozmawiał z ekipą remontową przez Zooma między treningiem a odprawą meczową w Turynie. Ale to wciąż było na odległość, na ekranie.
Nigdy jeszcze nie był tam fizycznie, aż do tego dnia. Przyjechał bez zapowiedzi. Nie chciał szumu, fleszy, czerwonych dywanów. Po prostu chciał wejść, poczuć zapach gumy i metalu, usiąść na jednej z ławek i poczuć, że to jego. Była godzina 9:40 rano. Ubrany w ciemną bluzę, sportowe spodnie, czapkę. Bez makijażu medialnego, tylko on i siłownia. Z zewnątrz budynek prezentował się pięknie, surowa fasada z betonu i szkła, czarne logo na tle stalowej płyty. Zone BWS1. Minimalistyczne, ale z charakterem. Uśmiechnął się. W jego głowie pojawiła się twarz ojca, trenera z młodości, kolegów z kadry. Wszyscy mówili, że to przesada. Ale on wierzył, że to może być coś większego niż tylko biznes. Wszedł do środka. Czysto. Pachniało świeżym drewnem z recepcji i odrobiną potu. Tak, jak powinno. Recepcjonistka siedziała za ladą. Młoda, nowa. Nie kojarzył jej z rozmów z menedżerem. Spojrzała na niego obojętnie. On uśmiechnął się, skinął głową. Dzień dobry. Ona zmarszczyła brwi lekko. Dzień dobry. Identyfikator? Szczęsny zawahał się. Nie mam. Przyszedłem tylko zobaczyć. Bez identyfikatora nie mogę pana wpuścić. Proszę się zalogować w systemie gościa. On spojrzał na nią z lekkim uśmiechem. Ja? To moja siłownia. Ona uniosła brew. Przepraszam, ale każdy tak mówi. I wtedy zrozumiał. Nie wie, kim on jest. I może dobrze. Recepcjonistka spojrzała na niego z lekką podejrzliwością. Nie agresywnie, nie złośliwie. Po prostu jak na człowieka, który mógłby być kolejnym cwaniakiem próbującym wejść za darmo. Mogę zobaczyć dowód tożsamości? Zapytała stanowczo, choć uprzejmie. System wymaga potwierdzenia danych gościa. Tylko wtedy mogę wydać opaskę wejściową. Wojciech westchnął w duchu. Nie miał niczego przy sobie, tylko telefon, kluczyki i butelkę z wodą. Nie planował tu trenować. Chciał tylko wejść, usiąść, poczuć. Nie chcę robić z tego afery, pomyślał. Ale czy naprawdę nikt tu nie wie, kim jestem?
Nie powiedział jeszcze nic. Spojrzał w głąb siłowni. Przez przeszkloną ścianę widział strefę wolnych ciężarów. Kilka osób ćwiczących w słuchawkach, niektórzy w jego koszulce reprezentacyjnej. I wtedy wydarzyło się coś dziwnego. Jeden z klientów, młody chłopak z tatuażami na przedramionach, spojrzał przez szybę. Zamarł. Sztanga opadła na stojak. Zaczął iść w kierunku recepcji. Recepcjonistka jeszcze nie zauważyła. Szczęsny nadal się uśmiechał, ale teraz z domieszką ironii. Ciekawe, kto pierwszy się zorientuje. Dobrze, odpowiedział w końcu. Nie mam przy sobie dokumentów, ale mogę się przedstawić. Proszę, odparła chłodno. Nazywam się Wojciech Szczęsny. I przez ułamek sekundy nic się nie zmieniło, jakby imię to nic nie znaczyło. Potem zmarszczone brwi. Proszę? Tak, to moja siłownia, powtórzył spokojnie. Zaprojektowałem ją, inwestowałem. Nigdy wcześniej nie byłem, więc chciałem zobaczyć. Mogę zobaczyć dowód tożsamości? Pytanie padło stanowczo, bez agresji, ale jak echo od ściany. Uderzyło go z zaskakującą siłą. Wojciech Szczęsny spojrzał na recepcjonistkę. Młoda, może 22-23 lata, nowa twarz. Nie widział jej wcześniej w żadnych rozmowach rekrutacyjnych, więc prawdopodobnie została zatrudniona niedawno przez menedżera obiektu. Nie rozpoznała go i nie miała powodu, by rozpoznać. Przyszedł jak zwykły gość, bez stroju sportowego z nazwiskiem, bez ochrony, bez sławy wypisanej na czole. Ale to bolało bardziej, niż się spodziewał. Sięgnął odruchowo do kieszeni po telefon. Wszedł na stronę siłowni. Patrzył na logo, na zdjęcie sali głównej, zrobione miesiąc wcześniej. Wiedział, że powinien coś powiedzieć, przedstawić się, wyjaśnić. Tylko że coś go powstrzymywało. Czy to duma? Czy ciekawość? Czy może potrzeba przypomnienia sobie, jak to było? Być nikim? Spojrzał raz jeszcze na ladę. Czysta, szklana, z boku karteczka. Witamy. Proszę okazać identyfikator lub zgłosić się jako gość. W głowie usłyszał głos swojego trenera z młodzieżówki. Jeśli chcesz być rozpoznany, najpierw musisz być niewidzialny. Był wtedy tylko chłopakiem z Mokotowa, z marzeniem i starymi rękawicami. Recepcjonistka spojrzała ponownie, teraz już z lekkim napięciem.
Proszę pana, jeśli nie ma pan identyfikatora ani rejestracji, naprawdę nie mogę pana wpuścić. Taki mamy system. Rozumiem, odpowiedział spokojnie, ale coś w jego głosie zdradzało rozczarowanie. Nie do niej, do siebie, do sytuacji. Minęła minuta, może dwie. W tle słychać było uderzenia ciężarów, przytłumione basy z głośników i śmiech dwóch trenerek przy ekspresie do kawy. Zwykły dzień. Dla nich. Może. Dla niego? Nie. I wtedy pojawił się świadek. Młody chłopak, może 20 parę lat, przyszedł z siłowni po wodę. Zatrzymał się przy recepcji. Spojrzał na Wojtka. Zamarł na chwilę. Oczy się rozszerzyły. Pani nie wie, kto to jest? Zapytał z uśmiechem niedowierzania. To przecież Szczęsny, nasz Szczęsny, Juve, reprezentacja, wszystko. Recepcjonistka spojrzała raz jeszcze. Zaczęła się czerwienić. Naprawdę, przepraszam, ja nie oglądam piłki nożnej. I wtedy nastąpił moment, który zapamiętają wszyscy w tej siłowni. Wojtek mógł zareagować jak wielu innych. Mógł powiedzieć, to niewybaczalne. Mógł zażądać kierownika. Mógł odejść i wrócić z menedżerem z awanturą. Ale nie zrobił nic z tych rzeczy. Uśmiechnął się. Cicho. Zmęczenie i ulga spotkały się w jego oczach. Nie ma sprawy. Nie każdy musi mnie znać. I wie pani co? To nawet dobrze. Bo w tej chwili zrozumiał coś ważniejszego niż jego nazwisko na szyldzie. Zrozumiał, że jeśli naprawdę chciał zbudować miejsce dla ludzi, to musiał też przeżyć, jak to jest być jednym z nich. Nie gwiazdą, nie właścicielem, po prostu człowiekiem przy wejściu. Bez identyfikatora. Oparł się lekko o ladę. Z kieszeni wyjął kartkę, którą sam kiedyś zapisał w notesie. Najsilniejsi są ci, których nikt nie zauważa, ale którzy nigdy się nie poddają. Spojrzał na nią, podał ją dziewczynie. To motto tej siłowni. Sprawdza się, prawda? I uśmiechnął się szerzej. Pierwszy raz tego dnia naprawdę szczerze. Dla innych to był tylko moment. Zamieszanie przy recepcji. Małe nieporozumienie. Uśmiech. Może wstyd. Potem wszystko wraca do normy.
Ale dla Szczęsnego to był test. Test tego, czy po tylu latach kariery, po zdobytych tytułach, po byciu Wojciechem Szczęsnym, potrafi jeszcze być tylko Wojtkiem z Mokotowa. Bez znaczków, bez skrótów, bez przywilejów. Recepcjonistka, która teraz już wiedziała, kim jest, podała mu opaskę. Naprawdę przepraszam. To był mój pierwszy tydzień. On uśmiechnął się łagodnie, biorąc pasek. Nie szkodzi. Każdy ma pierwszy tydzień. Ale nie założył jej. Usiadł z nią w dłoni na ławce w holu. Zamknął oczy. I wtedy cofnął się w czasie. Był 13-latkiem. Siedział na ławce przy starej hali sportowej w Warszawie. Czekał, aż trener go wpuści, bo miał przyjść na testy bramkarskie. Pomylił godziny. Siedział tam prawie 2 godziny, sam, z torbą większą od siebie i rękawicami, które pamiętały czasy ojca. Przechodziło wielu ludzi. Nikt się nie zatrzymał. Nikt nie zapytał, kim jest. Nikt nie zaprosił. Był nikim. I to właśnie wtedy obiecał sobie, że jeśli kiedyś będzie kimś, nigdy nie zbuduje miejsca, w którym ktoś poczuje się tak, jak on wtedy. Teraz, siedząc na ławce we własnej siłowni, poczuł, że świat zatoczył koło. Identyfikator albo nic. To zdanie miało sens, system, zasady, ale w życiu najważniejszych rzeczy nie da się zeskanować. Nie można zeskanować godności. Nie można wydrukować szacunku. Nie można sprawdzić w systemie, czy ktoś ma wartość. Jeden z klientów podszedł nieśmiało. Panie Wojtku, przepraszam, że się wtrącę, ale to, co pan zrobił, szacunek. Inni spojrzeli, skinęli głowami. Niektórzy nie wiedzieli, o co chodzi, ale czuli, że wydarzyło się coś ważnego. Nie afera. Lekcja. Po chwili podszedł też menedżer siłowni. Spóźniony, zdyszany. Wojtek, Boże, przepraszam, że nie uprzedziłem dziewczynę. To nie powinno się wydarzyć. Szczęsny znów się uśmiechnął. Ale właśnie powinno. Gdyby mnie poznała, nie dowiedzielibyśmy się, jak działa nasze miejsce naprawdę. Na koniec, zanim wyszedł, zostawił na recepcji krótką notatkę. Napisał ją długopisem, nie przez maila, nie przez PR.
Jeśli kiedykolwiek zapomnimy, że każdy człowiek jest ważniejszy niż jego karta dostępu, zamykamy to miejsce. Podpis Wojciech. I dopiero wtedy założył opaskę. Nie po to, by wejść, ale po to, by pokazać, że nawet właściciel może przejść tę samą drogę, co każdy inny. Dzień powoli się kończył. Recepcja zaczęła pustoszeć. Słychać było jeszcze kilka uderzeń ciężarów i szuranie butów po gumowej podłodze. Ale coś w powietrzu było inne. Nie chodziło już o to, kto przyszedł bez identyfikatora. Chodziło o to, co każdy z obecnych zobaczył i co zapamiętał. Recepcjonistka siedziała wciąż za ladą. Wpatrywała się w ekran, ale nie widziała nic. Jej policzki były czerwone, a w oczach widać było nie wstyd, refleksję. Zerknęła w stronę miejsca, gdzie jeszcze niedawno siedział Szczęsny. Już go nie było, ale na ladzie został zegarek, który przez cały czas miał na ręce. Prosty, sportowy model. Niezbyt drogi. Przy nim kartka. Nie zostawiłem go przez przypadek. Zostawiłem go, żeby pan pamiętał, że czas jest dla wszystkich taki sam. Nie dla tych, którzy mają identyfikator. Dla tych, którzy mają serce. Podpisano Wojciech. Następnego dnia dziewczyna przyszła do pracy wcześniej. Z własnej inicjatywy wydrukowała coś i przykleiła na ladzie. Biała kartka. Na niej witamy każdego, z imieniem czy bez. I mały dopisek ręką. Wystarczy spojrzeć raz, naprawdę. Kilka dni później ktoś zrobił zdjęcie tej kartce i wrzucił na Instagram. Nie oznaczono nikogo. Nie było opisów, relacji, clickbaitów, a mimo to setki komentarzy. Bo każdy wiedział, o co chodziło. Bo każdy poczuł, że to coś więcej niż siłownia. To było miejsce, które rozumie ludzi. Wojciech Szczęsny nie komentował sytuacji publicznie. Nie robił posta. Nie udzielił wywiadu. Ale kiedy jego przyjaciel z kadry zapytał: i jak było? Wkurzyłeś się? On tylko się uśmiechnął i odpowiedział: nie, poczułem się jak kiedyś. I przypomniałem sobie, czemu to wszystko ma sens.
Czy potrafisz spojrzeć na drugiego człowieka bez logo, bez nazwiska, bez filtrów? Czy w świecie kodów QR, kart członkowskich i pozorów potrafisz dostrzec prawdziwą wartość? Bo ta historia nie jest o siłowni, nie o błędzie. Jest o człowieku, który mógł się obrazić, a wybrał zrozumienie, bo wiedział, że największa siła to nie ta na sztandze, to ta, która nie musi krzyczeć. Jeśli ta historia poruszyła cię, zostaw serce. Podziel się, czy ty też kiedyś czułeś się nikim, mimo tego, kim jesteś? Wyślij tę historię komuś, kto powinien ją usłyszeć.